Laudetur, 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 polexit, polexit. Czy jest możliwy, jak jest możliwy, jak to by wyglądało? Tu coraz więcej się o tym mówi. Nie może w kręgach PiSu sensu stricto, co takiej polskiej niby altprawicy, różnych Ziemkiewiczów, Warzechów, którzy chcą niby być na prawo od PiSu, ale tak racjonalnie. No racjonalność ta z D jest wzięta. Czy polski rząd, pisze Warzecha, będzie miał odwagę wystąpić? Ziemkiewicz, Cejrowski i inni. Bonzowie piszą o tym bardzo wiele. I teraz, czy to jest możliwe? Bezpośrednio, w sensie formalno-prawnym zasadniczo nie. Unia nie może w żaden sposób uchylić członkostwa Polski. Ono może zostać faktycznie jedynie zawieszone w pewien sposób co do niektórych praw przy zachowaniu obowiązków w trybie artykułu siedem T U E. No ale pamiętacie, tu jest kwestia jednomyślności. Węgier to dotyczyłoby już na pewno, a oni nie chcą jednak łamać prawa, nawet co do litera legis. Teoretycznie mogliby wyłączyć Polskę i Węgry. Myślę, że nie zrobią tego bardzo długo. Ale to są kwestie formalne. Teoretycznie rząd polski może notyfikować wystąpienie. Pewnie by bardzo chciał, ale dlaczego tak się nie stanie? Nawet w kolejnej koalicji, którą no niestety nie, nie jestem optymistą. Zapewne będzie to koalicja PiSu z Konfederacją, może nie całą, raczej wyczerpaną pewną liczbą posłów. No tylko wtedy, jeżeli będą mieli koło dwustu, to będzie to raczej koalicja PiSu z Konfederacją. Po pierwsze, dlaczego to nie jest możliwe? Wzmianka już o formalnej notyfikacji takiego zamiaru spowoduje na mój gust dewaluację rzędu trzydziestu, a może nawet czterdziestu procent, skokową dewaluację złotego. Do rolników postępowych, chłoporobotników, górników, hutników, et cetera. Wiem, wiem, klasizm, pogarda, pogarda, ale pamiętam, profesor Preobrażeński w psim sercu też gardził, jakoś to przeżył. Takiej dewaluacji, informacji o tym, że znika coś takiego jak dopłaty bezpośrednie do hektara. W oparciu, że polska biedota na wsi, polskie rozdrobnione gospodarstwa i Kościół katolicki, największy właściciel gruntów rolnych w tej chwili, wspaniale egzystuje. Tego nie wytrzyma elektorat PiSu. Przecież naprawdę nie uderzy w takich jak ja czy producent tak bardzo. Uderzy, ale nie tak bardzo w prywatnego lekarza, wykładowcę, innego przedstawiciela znienawidzonego, wolnego zawodu wielkomiejskiej klasy kreatywnej, co w emerytów, rencisto emerytów, różnego rodzaju zasiłkowców, tak, tak, tak. No i oczywiście wieś, rolników, to uderzy najbardziej. To nie tylko dopłaty, to jest dostęp do rynków. Jakikolwiek faktyczny polexit spowoduje tak duże utrudnienia graniczne, a przecież ilu z nich jeździ do swoich łojców, a łojce do nich, do Wielkiej Brytanii czy do Norwegii. Spójrzcie, jaka jest, jaka jest sytuacja na granicy Wielkiej Brytanii i spójrzcie na jedno. Wielka Brytania. Kraj z ogromnym zakumulowanym majątkiem, kapitałem, już dziś ponad sześćdziesiąt, prawie siedemdziesiąt procent głosowałoby przeciwko. I w kogo uderzyło najbardziej? Czy naprawdę w takiego ochlapusa jak ja, z wyższością karzącego swoje prawne historie, czy lekarza, czy innego diabła w Londynie? Nie, uderzyło najbardziej w biedotę relatywną tam gdzieś na południowym wybrzeżu Anglii, Walii, et cetera. W tych starszych, biednych, którzy hurtem głosowali za Brexitem, kiedy jeździły wspaniałe autobusy Farage'a z napisem sto milionów, setki milionów będą na opiekę.
lekarską, bo to nasza składka. Teraz co jest wielkie G. Za to nie ma świeżych warzyw, mało też jest za mało robotników z Polski, nie ma kto tirów obsługiwać. Przyjadą Pakis bardzo chętnie. Ciekawe, czy będą ich tak dużo woleli. Tutaj też pewnie poprawnie politycznie, bo potem się okaże, że jednak pracowici Polacy, Litwini czy Słowacy byli dużo, dużo lepsi niż Pakis, który od czasu do czasu tam da w łeb jakiejś panience czy zgwałci ją. No tak, tak wiem, niepoprawnie, niepoprawnie. Zarzucać im też niespójność poglądów. Wiecie co? Spójna idealnie jest matematyka i logika. Świat człowieka nie jest spójny. Tak, niektóre moje poglądy pasują do pewnej prawicy, bo jestem liberałem ekonomicznym, inne w sprawach obyczajowych do pewnej lewicy. Nie musimy być idealnie spójni. Ale czego się boję, wracając do polexitu? Boję się, że Kaczyński będzie chciał zrealizować mokry sen, który śni wespół z Ziobrą. Toż to nic dziwnego, no. Tu są czule przytuleni i objęci. Balbina, ach, Balbina. To jest sen o ostatecznym zniszczeniu sądownictwa. Ważniejszy nawet niż media i samorządy. Media i samorządy, tak, na tym się też trzyma reszta państwa. Ale wyobraźcie sobie, rozwiązanie wszystkich sądów. Ziobro tworzy jakieś nowe sądy regionalne, powołuje tych, których chce, jak chce. Wtedy, w takiej sytuacji, w zasadzie wszystkie sądy wszystkich państw Unii Europejskiej, E F T A musiałby stwierdzić, że żadne wyroki polskiego sądu nie są honorowane. No przecież to byłby sąd powołany, kurczę, jak przez jakiegoś Alibeka czy innego Nazarbajewa w Kazachstanie. Sąd Najwyższy przestałby istnieć. To by spowodowało faktyczny polexit, bo Unia musiałaby już zawiesić członkostwo Polski, jeśli nie formalnie, to faktycznie, ani grosza z funduszy spójności, jakichkolwiek dopłat. Wtedy Polska musiałaby jedynie uiszczać składki członkowskie, nie czerpiąc żadnych korzyści bezpośrednich finansowych z jakichkolwiek funduszy. No i to doprowadziłoby do faktycznego polexitu, bo zapewne rząd wtedy by stwierdził, szczując, że nie będzie tego robić.